T P-Link poszerza swoje portfolio produktów Smart. Do rodziny Tapo dołącza hub Tapo H sto. Pozwoli on na jeszcze wygodniejsze i bezpieczniejsze korzystanie z systemu T P-Link Tapo. Inteligentny hub Tapo H sto, który został wyposażony w dzwonek, to serce inteligentnego domu korzystającego z systemu Tapo. Produkt łączy ze sobą czujniki smart, włączniki światła i przyciski. Jeden hub jest w stanie obsłużyć do sześćdziesięciu czterech urządzeń, dzięki czemu nie będzie trzeba dublować urządzeń nawet w większych domach. W połączeniu z przyciskiem S dwieście B może pełnić funkcję inteligentnego dzwonka do drzwi. Dodatkowo, gdy czujnik ruchu, otwarcia drzwi i okien czy inne wykryją intruzów, produkt może włączyć głośną, aż do dziewięćdziesięciu decybeli, syrenę alarmową. Urządzenie korzysta z niskomocowego protokołu sieci bezprzewodowej, dzięki czemu czujniki, przyciski i włączniki mogą działać na zasilaniu bateryjnym do dziesięciu razy dłużej.